Cześć! Masz dość cenzury, blokad i zasięgów, które znikają bez powodu. A może szukasz miejsca, gdzie możesz być sobą i jeszcze na tym zarobić? Poznaj nową platformę społecznościową, bez botów, bez anonimów, bez cenzury. To nie jest kolejna kopia Facebooka. To świadoma alternatywa, która naprawdę się opłaca. Co ją wyróżnia? Prawdziwa wolność słowa, bez ryzyka banów. Zweryfikowani użytkownicy, tylko realne osoby. Zarabiasz za aktywność, korzystanie, zapraszanie znajomych, budowanie społeczności bezpieczna dla młodzieży od 13 roku życia, z kontrolą rodzica. Globalny zasięg, działasz międzynarodowo. A wszystko to za jednorazową weryfikację, tylko $49 rocznie. A co po roku? Jeśli nie chcesz zarabiać, nie płacisz nic, a nadal masz dostęp. Zarejestruj się już dziś przez link w opisie, zweryfikuj swoje konto. Dołącz do naszej społeczności i zacznij zarabiać na tym, co i tak robisz w sieci. Wolność. Autentyczność. Korzyści. To jest przyszłość social mediów. A ty możesz być jej częścią.